W dzisiejszym wideo gramy Town of Us plus Better Crewlink. To oznacza nie tylko najlepsze, najfajniejsze role, które są dostępne obecnie na modowanym Amongu, ale również Proximity Chat. Co tam?
Mam pytanie do ciebie.
Słucham ciebie.
Jakieś ostatnie słowa?
Zapraszam do serii filmików z naszej wspólnej gry. Dobra, mamy okazję przetestować Warlocka.
Cóż się stało, Gacku? Ktoś cię dotknął?
Znów jesteś wyciszony.
Ja nic nie mówię, wiesz?
A.
Dobra. No dobra, tyle chciałem wiedzieć.
A, spoko.
Co? <laughs>
A.
Okej, szybki reset cooldownów, rozumiem.
To było dziwne.
To było bardzo dziwne.
Nawet jak na Gacka.
Było bardzo dziwne.
Nawet jak na Gacusia, to było dziwne.
Nie żyje Raiden.
Ojej, dopiero co Raidena widziałem.
Ja to...
A ja dopiero co, dopiero co widziałem, jak Tori całą rundę biegała z Raidenem.
No.
No ja właśnie to Tori chyba mogę sklirować, bo ja Tori widziałam w sumie większość gry, ale może gdzieś odbiegła, jest, jak jest taka szybka.
Ja widziałem Dzidzianę, tego co kojarzę.
Akurat jeżeli chodzi o Raidena, to po prostu za nim sobie chodziłam. Później minęłam się z Rexford i w sumie razem z nią chodziłam, więc zostawiłam Raidena.
Dobra, ja zrobię YOLO, bo nie chcę grać jako impostor. Nie lubię za bardzo, zwłaszcza taki impostor. Myślę, że Dzidziana jest szeryfem. Nie jest.
Jak już był.
Tak, tak.
Maria, ty może masz podejrzenia, jakie dwie osoby są złe?
E, a gdzie jest ciało?
W ofisie.
Gdzie w ofisie?
O!
Dopiero co przechodziłam przez specimena, wychodziłam do Nodego, do laba. Nie było żadnego ciała, Gacuś.
Pod stołem w ofisie jest.
Znaczy, wiesz co, ja go
Dobra.
Niemożliwe.
zostawiłam na bojlerze.
Ale masz jakieś informacje, kto z dwie osoby jakieś złe mi podasz, czy nie?
Później poszłam do...
Czekaj, przepraszam, co ty robiłaś miał niby?
Weszłam do specimena i się cofnęłam, chciałam pójść do laba. Weszła, weszłam do deko dolnej, Faraon, i się cofnęłam, poszłam do laba.
Aż dopiero weszłaś do...
I Gacek mnie minął.
Okej, bo myślę, myślałem, że ty przez specimena przeszłaś i miałem takie...
Gacek mnie minął i mówi, że ciało jest w ofisie na stole, tak?
Pod stołem, w tym korytarzu.
Mm. Wait, to
I to nie mam
Dobra, ja wam
pod meeting stołem,
żadnych
powiem tak.
tak? Po lewej stronie.
informacji na ten temat.
No, no.
A, to może, może nie dosięgnął.
Nie, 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 nie pod tym stołem.
Dobrze, dobrze wiesz gdzie.
Jezu, już myślałam, już myślałam, że na adminie i mnie chce wrobić.
Ja jedynie tego killa mogę wyklirować w sumie Dragshort, bo w sumie z nią chodziłam.
Ja Tori również.
Żadnych informacji nie mam. Jedynie co, no to Raidena zostawiłam na y, boilerze i on
Mnie, mnie trochę Dzidziana stalkuje.
To ja.
wtedy żył.
Dobra, ja wam ułatwię tą grę.
Dzidziana mnie trochę stalkuje.
Ułatwię wam tą grę.
Nie stalkuję cię!
Powiem tak. Miałka jest... Zginę za to, ale Miałka jest Warlockiem. Dzidziana albo Tori mogą być Jesterem. A pomiędzy Dragshorts a Tadzikosem i Faraonem jest jeden na neutralną zabijająca.
A czym jest Warlock? Czym jest Warlock?
No, z impostor.
No ale co on robi?
On y, może, ma opcję, żeby posiąść czyjeś ciało i sobie nim zabijać.
No.
Nie, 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 to jest inne.
Dobrze, ja zginę, ale
Ej.
To
pamiętajcie,
Nie, nie, nie.
Warlock to...
To nie
Nie.
Miałka jest, Miałka jest
jest Warlock.
Nie?
Klasę, klasę zdobywa.
impostorem, Warlockiem, a neutralną zabijającą jest Tadzikus Faraon Dragshorts.
Nie jestem zabijającą, jestem zupełnie inną.
A ja nie jestem impostorzem. Bejtujesz trapera.
Wręcz przeciwnie.
Nie, nie.
Znaczy, wydaje mi się, że po tym jak Gacek z- zrobił te dziwne triki, to jednak mu ufam
Miałka, Miałka, Miałka jest Warlockiem, pamiętajcie. Aha.
W tym lobby dużo nie trzeba, żeby mnie wygłosować na coś.
chyba. Nawet tego bare minimum nie spełnił.
Dobra, wywalcie.
To jest nie fair, że on wie. On nie powinien takich rzeczy wiedzieć. Co za traper jeden. Czyżbym wampiry zostawiła włączone? I co, tak będą patrzeć na te ciała? Tak właśnie myślałam, że wampirów nie wyłączyłam.
No, no, a, a ja byłem altruistą.
Z nimi.
Chcesz się śmiać i świetnie bawić.
Cat, pogadać czy zabić. Na Discord wpadaj, serwer wspaniały. Tam kotki rządzą i Among doskonały. Tam memów moc, tam czatów mrowie. Każdy fan miał znajdzie swe słowie. Czy grasz, czy śpiewasz, czy tylko siedzisz? W kociej ekipie szybko się odnajdziesz. Więc nie zwlekaj, klikasz i wchodzisz. W gronie przyjaciół zaraz się rodzisz. Serwer YellowCat to prawdziwy hit. Dołącz do nas, aby kotem być. Tam memów moc, tam czatów mrowie. Każdy fan miał znajdzie swe słowie. Czy grasz, czy śpiewasz, czy tylko siedzisz? W kociej ekipie szybko się odnajdziesz. Więc nie zwlekaj, klikasz i wchodzisz. W gronie przyjaciół zaraz się rodzisz. Serwer YellowCat to prawdziwy hit. Dołącz do nas, aby kotem być. Więc nie zwlekaj, klikasz i wchodzisz. W gronie przyjaciół zaraz się rodzisz. Serwer YellowCat to prawdziwy hit. Dołącz do nas, aby kotem być. Chcesz się śmiać i świetnie bawić, z Miau YellowCat pogadać i zabić. Na Discord wpadaj, serwer wspaniały. Tam kotki rządzą i Among doskonały. O, o, o. Więc nie zwlekaj, klikasz i wchodzisz. W gronie przyjaciół zaraz się rodzisz. Serwer YellowCat to prawdziwy hit. Dołącz do nas, aby kotem być. Uuu, więc nie zwlekaj, klikasz i wchodzisz. W gronie przyjaciół zaraz się rodzisz. Serwer YellowCat to prawdziwy hit. Dołącz do nas, aby kotem być. W gronie przyjaciół zaraz się rodzisz. Serwer YellowCat to prawdziwy hit. Dołącz do nas, aby kotem być. Więc nie zwlekaj, klikasz i wchodzisz. W gronie przyjaciół zaraz się rodzisz. Serwer YellowCat to prawdziwy hit. Dołącz do nas, aby kotem być.
Słowa piosenki autorstwa Ticzera.